Eldon Orientorem Mikrofonie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To już jest 40 odcinek na moim kanale z Minecrafta i dzisiaj budujemy ten, jak to się nazywa? Bombkę. I robimy 10 na 10. Czekajcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze tak. Tu 1. Kurde blade te lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz tu. Nie chce mi się zatrzymywać odcinka, ale chyba muszę to zrobić. No tak, ale dopiero zaraz jak mi się to skończy. No tak, taka wysokość. Cyk, cyk. Dobra, ja robię cięcie i widzimy się znowu tu, a więc elo. Dobra, jestem. Zajęło mi to 5 minut, bo musiałem zejść do tamtej kopalni i wiecie, tutaj, tam, tu, tam. No tam musiałem zejść, żeby, wiecie. Ech, życie, życie. To co, nagrywamy dzisiaj jeszcze 130 odcinek Brawl Stars? Tu, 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 tu. Nadszedł koniec serii Robloxa już dawno, więc super. Jak będziecie chcieli Robloxa, to ja odmawiam, ponieważ to jest już gra trochę dla nubów. Nie no, wy nie jesteście nubami, bo wy jesteście hardkory. Wy to jesteście najlepsza widownia ever, forever.
Nie, nie kitujcie, że znowu będzie trzeba zejść. A jednak. Kurde blieć. No, będzie trzeba znowu zejść. To nie mogę zabudować tutaj dużo rzeczy, ponieważ jak zabuduję, to koniec ze mną. Dobra, to ja się zatrzymuję. Widzimy się zaraz, jak wyjdę znowu z jaskini nudy. Jestem już. Znowu mamy kolejny stack. I to już ostatni. Mam nadzieję, że mi starczy, bo jak nie starczy, to dzisiaj nie ukończymy tej bombki. Ładnie wygląda. Dobrze, że tutaj nie wbudowałem. I tu budujemy tu. Posągi już tam porozdawane. To zaraz Brawl Stars sobie dupniemy. Zagramy sobie moim nowym skinem klonowym. I ogólnie jest ból, ten wiking na przecenie 39 gemów. Takie kupić go czy nie kupić? Chyba go kupię. Nie kituj! Ja mam chyba jeszcze ten proszek, przez który się robi, ale ja go mam tylko... Czekaj, ile mi potrzeba? Ja mam go chyba 30, więc... Nie wiem, jak ja się tu wdrapię. No dobra, pójdę potem. Chwila, mam przecież tutaj. Ale jak ja się właśnie wdrapię? Dobra, też załatwię sama. Jestem, jestem. Na szczęście mi go jeszcze dużo zostało póki. Warto mieć tyle rzeczy. I tu będzie bombka taka piękna. Czyżby mi nie starczyło? Au, starczyło.
Dobra, tutaj zbudujemy po środku, czyli tutaj chociażby. Takie coś. I koniec! Bombka zbudowana, odcinek zakończony. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek z tej seryjki Minecraft 40. Teraz dobijamy setny. Piękna bombeczka. Następnym razem budujemy taki fajny prezencik. Ja się z Wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się zaraz w kolejnym odcinku 130 z Minecraft. Z Brawl Starsów. Więc żeby nie było, to ja się tutaj wpieprzę, sorry. Patrzcie, bo po prostu tutaj było takie coś. I ja tak to zobaczyłem, takie wow! Fajnie to wygląda, więc ja wejdę tutaj. Cześć. Czekaj, przesuń się. Niech twa ma... Uuu, rzucił żelazo, cześć. Cześć, miły człowiek. Ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się.